Prezydent Xboxa Sarah Bond w jednym z ostatnich wywiadów stwierdziła, że są w stu procentach zainteresowani i wspierają rozwój nowej generacji sprzętu Xbox, typu konsole, komputery P C, różne akcesoria. Ale ja się pytam, a co z obecną generacją? Czego nie wspieracie jeszcze obecnej generacji, zanim za dwa lata nowy sprzęt się pojawi? Zapraszam do materiału. Partnerem kanału jest firma Desktronic, oferująca wysokiej jakości biurka z elektrycznie regulowaną wysokością blatu oraz komfortowe krzesła z dużym zakresem regulacji, które dopasują się do Twoich indywidualnych potrzeb. W opisie filmu znajdziesz linki do strony Desktronic oraz kod rabatowy. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony madz i w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie trochę o przyszłości Xboxa, w sensie sprzętu głównie, bo jak ta sprawa będzie wyglądała, jeżeli chodzi o gry, to mniej więcej już wiemy, multiplatformowe podejście, duże studia, skupienie się na dużych wydawnictwach i dużych, dużych grach. Tych mniejszych gier pewnie będzie z czasem coraz mniej. W przygotowaniu są kolejne remake'i starszych gier, więc tak to mniej więcej będzie wyglądało przez kolejne lata. Oczywiście są nowe gry w przygotowaniu, także to nie jest tylko, że remake'i, więc dostaniemy Fable, reboot i różne inne gry. W każdym razie, jeżeli chodzi o gry, to nie ma co się tam martwić. Zresztą teraz też kilka fajnych gier wychodzi. Ostatnio Keeper wyszedł, teraz Ninja Gaiden cztery oraz The Outer Worlds dwa dosłownie już na dniach. Więc Call of Duty co roku standard, więc tutaj nie ma co się martwić. Forza Horizon sześć już w przyszłym roku, do tego Gears E-Day, Fable, no i co tam jeszcze wymyślą. W każdym razie, jeżeli chodzi o gry, jestem spokojny. Nie jestem spokojny, jeżeli chodzi o sprzęt. Sami wiecie, że od lat jestem fanem Xboxa i szczerze powiedziawszy, krew mnie zalewa, jak patrzę, co teraz Microsoft robi z Xboxem, jeżeli chodzi o podejście sprzętowe, bo o ile to ich ten przyszły sprzęt, który planują i te ich plany, wielokrotnie mówiłem na tym kanale, że podoba mi się ich plan. To akurat ma sens, to podejście hybrydowe, jeżeli chodzi o połączenie trochę tych dwóch światów komputerów P C i konsol, to wszystko ma sens i akurat z tym nie mam problemu i nie ma problemu z tym, że Microsoft oczywiście dalej chce inwestować w sprzęt nowej generacji, nowy system operacyjny i tak dalej i tak dalej. Granie w chmurze mi nie przeszkadza, niech sobie w to inwestują.
Ja mam tylko wielki problem z tym, że to, co robi Microsoft z tą generacją sprzętu, mi się nie podoba i to wcale nie buduje zaufania do marki, bo w momencie, kiedy po pierwsze nie ma tego sprzętu, nie oszukujmy się, sprzedaż no już wcześniej nie była jakaś specjalnie super, ale te konsole mimo wszystko na jakimś takim stałym poziomie się sprzedawały i szczerze powiedziawszy, no przynajmniej tak w połowie tej generacji, kiedy już ta, te liczby zaczęły trochę spadać, jeżeli chodzi o sprzedaż, to myślałem przynajmniej, że do końca generacji dociągną do pięćdziesięciu milionów, mniej więcej tak jak i z Xboxem One, tak, pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu milionów, coś w tym stylu. Było to do osiągnięcia moim zdaniem, jeżeli dalej by wspierali obecną generację w sensie sprzedaży, dystrybucji, promocji, a oni generalnie już właściwie od roku jest ogromny problem z dostępnością na wielu rynkach. Zresztą pamiętacie chyba materiał, który zrobiłem kilka tygodni temu, gdzie je wiel, kilka sklepów tych wiel, wielkopowierzchniowych w Hiszpanii powiedziało, że Microsoft im powiedział, że na razie nie planują dodatk- dodatkowych dostaw sprzętu Xboxa, więc no pewnie, no, jak mają się konsole sprzedawać, jak Microsoft ich nawet nie dostarcza? Nawet jeżeli to jest rynek taki jak europejski, gdzieś tych konsol się nigdy dużo nie sprzedawało, no ale się sprzedawały. Zresztą wiecie, to nie jest tylko problem teraz, jeżeli chodzi o wielką, o Europę, ale to tak samo jest i w Wielkiej Brytanii, i w Stanach Zjednoczonych też nie wszędzie te konsole są, no chociaż tam akurat łatwiej dostać, jak to się mówi, te konsole, więc ta sprzedaż jest kiepska, więc konsol jest coraz mniej i problem, jaki ja widzę tutaj, to jest tak, no będą, będzie się pojawić coraz więcej gier już takiej typowej obecnej generacji, tak? Już nie chodzi mi nawet o te gry single player, bo te gry single player jakoś tak nie przyciągają aż tak wiele osób. Właściwie myślę, że akurat z, z tego typu graczy, kto chciał zupgrade'ować do tej generacji konsol, pewnie już to zrobił. Ale na przykład ci bardziej casualowi gracze nadal siedzą sobie na Xboxie One, One X albo na PlayStation cztery. No i wiecie, wyjdą takie gry jak teraz wyszedł, czy wychodzi niedługo, nie, już wyszedł, Battlefield sześć, tylko ta generacja obecna, wcześniejszej generacji nie wspiera. Call of Duty, o te, co wyjdzie teraz w listopadzie, ma co prawda jeszcze wspierać tamtą generację, no to trochę się jeszcze przedłuży, tak? No ale już w przyszłym roku ta Call of Duty ma być już tylko na obecną generację konsol, tak? G T A sześć ma być już typowo nowogeneracyjnym tytułem, znaczy nowogeneracyjnym w sensie obecna generacja nie będzie wspierał tamtych konsol. I tak właściwie z miesiąca na miesiąc tych gier będzie coraz więcej. No oczywiście Minecraft, Fortnite, to te gry, gry Roblox, to te gry pewnie będą jeszcze dalej wspierane przez kolejne pewnie piętnaście lat, no może przesadziłem z tym piętnastoma, ale, ale na pewno długo. Ale no to wie, wiecie, no coraz więcej ludzi, zwłaszcza jak G T A sześć wyjdzie, to coraz więcej ludzi będzie chciało się przesiąść na nową generację, bo będą chcieli grać właśnie y, głównie w ten tryb online G T A sześć, tak? Więc no wyjdzie rzesza, już nawet nie mówię o tym, żeby przekonać kogoś z PlayStation cztery, żeby kupił Xboxa, ale nawet z obecnych użytkowników Xboxa One, y, ci ludzie wcześniej czy później będą chcieli zupgrade'ować swoje konsole. No i teraz y, zobaczą, że G T A sześć wychodzi, będą chcieli nową generację konsol. Xboxa nigdzie nie można dostać, a nawet jeżeli jest dostępny, to za prawie tysiąc y, złotych więcej niż na premierę. Więc zobaczą promocję, założę się, że Sony obniży cenę Slimek PlayStation pięć Slim pewnie do tysiąca osiemset złotych, czy tam czterystu dolarów w Stanach Zjednoczonych i te konsole będą schodzić na pniu, a Xbox zostanie z niczym. Więc problem polega na tym, że no, nawet ludzi, którzy mają już i są zainwestowani, zainteresowani obecną generacją konsol Xbox, to oni, większość z nich przejdzie na PlayStation pięć, bo, bo ta konsola jest dostępna, Xbox nie. Więc wiecie, to a ktoś mi powie zaraz, no dobra, no ale to te gry się nie... Te, ci ludzie grają tylko w jedną grę i, że tak powiem, no nie inwestują tyle w ekosystem. I tak i nie, bo z jednej strony nawet jeżeli grają w tą jedną grę, to oni wydają więcej na mikro, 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 mikrotransakcje, tak? Także czy G T A, czy Fortnite, oni co chwila, wiem po moim synu, co chwila trzeba dokupywać jakieś cuda na wianku, żeby, jak to się mówi, być na, na jak to się mówi, up to date, nie? Więc no, słuchajcie, mam wrażenie, że dobra, Microsoft niby jest zainteresowany sprzętem, będzie wspierał sprzęt w przyszłej generacji, ale mam wrażenie, że jeżeli chodzi o sprzęt, to Microsoft będzie się stawał coraz bardziej niszowym i niszowym produktem. To nie będzie już produkt dla mas. Może to nie będzie jakiś taki wielki problem ze względu na to, że Microsoft i tak chce, że tak powiem, połączyć nawet z punktu widzenia tworzenia gier, środowiska Windows i Xbox. Oni by to to samo, ale devkity mimo wszystko inne, więc to właściwie nie powinno mieć jakiegoś wielkiego wpływu na to, co się będzie działo ewentualnie z dostępnością gier, ale pytanie brzmi, co będzie się działo na przykład z z ich sklepem cyfrowym Windows, Play Anywhere, bo ja jedy-, czego się boję, jeżeli chodzi o przyszłą generację, to boję się takiego rozwarstwienia, że część gier będzie na Xbox Store, część gier będzie na ma-, na Windows, na Microsoft Store i wiecie, to takie tutaj niby, tutaj jakaś hybryda, nie? I, i znowu zamiast mieć jedno miejsce, gdzie się gry będzie kupowało, to będziemy znowu żonglować między różnymi instalatorami, tutaj Steam, tutaj Windows Store, tu Xbox Store, tu Epic Store. Na przykład osobiście dlatego zawsze lubiłem konsolę, bo mam wszystko w jednym, że tak powiem, pudełku, ale to pudełko łączy wszystkie, że tak powiem, sklepy, tam wszystko jest w jednym, tak? Może to i czasami kosztuje więcej ogólnie, ale mam wszystko pod jednym dachem, a nie rozpierniczone, że tak powiem, po piętnastu launcherach, tak? E, więc y, osobiście y, uważam, że Microsoft robi duży błąd, e, że tak powiem, odwracając trochę plecy, odwracając się od tej generacji, tak jakby już porzucając, jeżeli chodzi o ten sprzęt, nie promują już Xboxa. Ktoś powie, no ale przecież wydali ostatnio R O G Xbox Ally i X, nie? No tak, ale to jest niszowe urządzenie. Mimo wszystko nie mówimy tutaj o milionach urządzeń. Jeżeli już coś, to mówimy o setkach tysięcy. I to też urządzenie, które jest drogie i bardziej takie niszowe. Pewnie lepiej się sprzeda niż zwykły R O G Ally w tamtym roku, czy przez kolej, czy we wcześniejszych latach, bo jednak ten Xbox branding, poprawiony system operacyjny jednak dodają, że tak powiem, aparycji temu urządzeniu, ale to mimo wszystko nie to samo, po prostu nie, za, za mała produkcja i za wysoka cena. Swoją drogą jutro będę miał ciekawy materiał, jeżeli chodzi o Xboxa. Okazuje się, że Xbox, nowy Xbox nowej generacji chyba jednak nie będzie aż tak drogi, jak się ludziom wydaje, ale nie będę już dzisiaj przeciągał tego materiału. Jutro na ten temat porozmawiam z Wami, więc zapraszam na jutrzejszy materiał. Także to tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo za wsparcie. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym wideo. Cześć!